Siemanko, ten RokeR, witam was w kąciku z Toxika na moim kanale, a dzisiaj będziemy robili rzeczy, które mam zapisane w książce, ale zanim to przypominam o dołączeniu obu serwerów Discord. Oczywiście linki do nich macie teraz w opisie. I teraz co do konkursu są pewne zmiany, ponieważ no tak mniej więcej powoli sądzę, że tak nie dobijecie tych dziewięciuset subskrypcji do końca czerwca, więc postanowiłem zmienić zasady tego konkursu i teraz do końca czerwca chciałbym, byście wbili na mój kanał osiemset pięćdziesiąt subskrypcji i jeśli uda wam się to zrobić, będzie opening sześćdziesięciu lucky bloków, z których oczywiście nagrody będą dla was. A jeśli dobijecie jakimś cudem jednak te dziewięćset subskrypcji, no to wtedy będzie opening stu dwudziestu lucky bloków i oczywiście nagrody będą dla was. I każdy dodatkowy subskrybent wtedy byłby każdy dodatkowy lucky block. Ale zanim jeszcze zaczniemy odcinek, chciałbym po prostu, abyście teraz zobaczyli, gdzie jestem, bo jestem w miejscu, którego tak naprawdę pewnie większość nie wie, że w ogóle istnieje, a rzadko kiedy w ogóle ktoś tu był pewnie. Mianowicie znajdujemy się teraz nad y, strefą V I P. Ona jest ogólnie, że tak to ujmę, opuszkowana z każdej strony barier blokami. Y, I zanim zaczniemy y, wykonywać zadania z książki, chciałbym tylko y, pokazać wam, jak to ładnie wygląda, bo jest one warte moim zdaniem uwagi, a po prostu S V I P i po prostu V I P nie chodzą tutaj, no bo jakby kupując V I P albo S V I P chcesz po prostu mieć udogodnienia i nie zwiedzać w ogóle tego, co tutaj jest. Bo mówię, tu jest ogólnie strefa V I P, która jest e, po prostu z każdej strony zapuszkowana, że tak to ujmę, e, po prostu barier blokami. E, a są tutaj moim zdaniem ciekawe rzeczy do zwiedzenia. Jest tutaj w ogóle taki stateczek rozbity, e, który, no nie wiem, został chyba zaatakowany przez jakąś ośmiornicę. No więc no moim zdaniem to są ciekawe widoki, bardzo ładna tutaj praca osób, które to robiły, a nikt tak naprawdę tego nie pokazuje, nikt tak naprawdę na to nie patrzy, co jest moim zdaniem trochę takie no niemiłe w kierunku osób, które to budowały, nad tym się starały, no bo wątpię, że kiedykolwiek widzieliście na przykład, że tu jest ta ośmiornica, albo że po prostu tam można wejść i tam jest, i tam są barier bloki, czy po prostu tutaj sam wygląd i design tej oto budowli, który moim zdaniem jest po prostu no piękny. Tutaj z drugiej strony to lepiej moim zdaniem wygląda, bo ze środka to są po prostu, skupiamy się na tym tylko na rzeczach jakichś, na nie wiem, zabijaniu mobów czy coś. A tutaj mówię, naprawdę ciekawie to wygląda, więc to jest pierwsza rzecz. Nie była co prawda ona w książce, ale taka oto rzecz. Dobra, zaczniemy może w końcu od tego, co się zmieniło na wyspie. Mianowicie Teleportujmy się na siódme piętro. Ogółem to dużo dosyć dirta już dołożyłem od odcinka poprzedniego i teraz no wygląda to w ten oto sposób. Więc no sami już widzicie, że tego dirta za dużo mi nie brakuje. No mam już prawie połowę, więc no fajnie jakbyście jakieś tam dirty wrzucali, żeby to szybciej poszło. E, kolejna rzecz, no to e, jest e, rzecz coś dosyć nieciekawa, ponieważ no i taka przestroga dla e, S V P-ów. E, gdy latacie i wychodzicie z, ogólnie z serwera, pamiętajcie, żeby nie być wysoko, bo gdy po prostu wyjdziecie i wejdziecie na, to nie będziecie mieli flya i zginiecie z upadku, tak jak ja trzy dni temu. Dokładnie tak. Kolejna rzecz to jest platforma. No i platforma to już wam mówię, o co chodzi. Mianowicie, że nudziło mi się i że prawie nie ma w ogóle zmian na wyspie od tych, od tego po prostu dnia, w którym ostatnio nagrywałem odcinek, to postanowiłem sobie, że a, postawię sobie czterdzieści tysięcy półpłytek i tak to wygląda. Cała wyspa jest obtoczona z tego i to jest po, podwójna, bo tak, tutaj było, były płyty z kobla, a teraz płyty z desek. No i nudziło mi się, no i sobie postawiłem. Tutaj w ogóle nadal są te kurczaki, trzy jeszcze przeżyły jakimś cudem, więc no spoko. No i no, nudziło mi się i w sumie nie ma co. Do tego trzeba mieć psychikę, żeby postawić czterdzieści tysięcy bloków, czyli mieć czterysta levela więcej. Co? Niepodejrzany koń? Sprawdźmy to. Mmm. Nice. Tego nie było. Znaczy w sumie to zrespił mi się już tak dwa razy, ale no nie wiedziałem, że na odcinku się zrespi. Dobra, teraz tylko mieczem go zabić, bo ja mam miecz z grabieżą, a tam się tłuką dwaj. Dobra, teraz będzie spam myszki. No to spoko. Akurat chciałem właśnie powiedzieć, że właśnie mi się zrespił już taki e, koń i chyba był przy tym Adik, czy jakoś tak, Adik Gaming, czy X D, nie wiem, on ma chyba taki nick. Dobra, tam ci deadly sobie, spoko. Czemu by nie? E, I tutaj w ogóle mi się zrespił też e, naelektryzowany creeper. Macie teraz screena. E, I dzięki temu, że był to naelektryzowany creeper, mam głowę zwykłego szkieleta, więc no nice. Dobra, kolejna rzecz. Właśnie Creeper Woman, czyli Creeper mi się tam zrespił. Później podpisy, moim zdaniem to było bardzo dużo podpisów tutaj. O, w ogóle ten łuk niezniszczalny, czyli słaby.
E, dużo, ale to strasznie dużo podpisów wrzuciliście od poprzedniego odcinka, bo w poprzednim odcinku było chyba gdzieś dotąd, jakoś tak. No i tutaj jeszcze jest e, od Wojaka jedenaście, od polskiego Szymka, e, od Lele Zolwik, e, od Wojaka, tylko że Diament, później od Jajnusz, e, od gracza Homiszewski, e, później kakao od Nek, e, Nexao, później autograf gracza Kablus i teraz od dwóch Greenów dostałem, od Greenberry'ego i od Green dwadzieścia jeden ty dostałem szmaragdy, bo czemu by nie. Później od gracza HoneyLove kropka P L dostałem dynię i takie są tutaj reszta podpisy. Gaz dwa trzy dziewięć zrobił baner z erką, dokładnie tak, mówił, że bez mojego poradnika nie dałby rady. I tutaj jest mięso przerzu-, przerzute przez Withera, no więc tak to wygląda. E, Przypomnij o Dircie, Sora za przerywanie. Spoko. Spoko. E, dobra, wiecie co? Ja chyba zrobię e, taką krótką przerwę. Dobra, już po przerwie. E, no i tak, następna rzecz to jest, to są Lucky Bloczki. Otóż e, Lucky Bloczki, no to mówię, mam co, e, co, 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 ile? No co dzień mam po prostu dwa Lucky Bloki, ale e, dał mi e, po prostu e, gracz e, Niko Niko Ni dał mi aż e, stack Lucky Bloków, więc teraz to łącznie obliczyłem, że będę miał chyba sto siedemdziesiąt dziewięć Lucky Bloków, nie kupując żadnego, więc no powiem wam, że no nieźle. I dostałem też dwie ruletki od gracza Kubix dwa siedem, czyli od tamtego osobnika, którego być może znacie już z poprzedniego odcinka. E, I sobie otworzymy jedną na początek odcinka lub po prostu teraz, a drugą na koniec, bo taki jest następny punkt. Więc no otwórzmy sobie ruletkę. Pamiętam, tylko raz chyba otwierałem ruletkę, bo wtedy mi Donica zasponsorował. No a teraz akurat Kubix, więc no spoczko. Tylko niech mi tutaj nie laguje, bo nie będzie za ciekawie. So, otwieramy, uwaga, uwaga, ruletka numero uno. Cieszę się, że też widzicie, co leci, bo nie jesteście sami. E, no i mam jajko krowy, spoko, będzie na sprzedaż na pewno, bo ja już mam krówki, więc no tyle. Eee, Później e, domek. Ogólnie e, ja dałem e, uprawnienia, czyli inaczej kopa, e, Kablusowi i Kubiksowi, czyli tych, co byli ostatnio. No i Kubiks postanowił, bo ja nie miałem tutaj tak naprawdę, no miałem po prostu dirta, nie miałem jak to, jak to zagospodarować. E, I po prostu e, pozwoliłem Kablusowi sobie tutaj zbudować domek, że on ewidentnie bardzo dobrze buduje, bo ja wiecie, ja w porównaniu do niego to jestem bardzo, ale to bardzo, no, no nie, po prostu. E, no i e, taki, tak oto wygląda jego domek. Tutaj jest e, przejście do mnie dalej. E, I później e, tak, pierwsza rzecz jako zbiórka, to fajnie jakbyście wrzucali do tamtej oto skrzynki kraty, bo to chciałbym zapełnić, a wiem, że dużo osób pewnie ma z Lucky Bloków kraty, które, które im się już nie przydadzą. No a nie chcę też tracić na to żelazo, żeby po prostu, yy, wiecie, żeby po prostu nie tracić. Spoko, dobra. Kolejna rzecz, yy, info, czekajcie, tylko teraz pytanie, co było skrót C R? A, dobra, skrót Crafteda. Ogólnie nie wiem, czy ogląda to ktoś z helperów, czy z administracji. Ogólnie nie wiem, czy to Lel Zolwik albo chociażby Pingwin oglądają, ale ogólnie od czasu do czasu na czacie pokazuje się błędna informacja, która mówi e, o tym, że na spawnie jest e, pokazane e, po prostu no, po prostu jest pokazane na spawnie, e, jakby to powiedzieć, no nie wiem, tam jest coś w stylu napisanego takiego, że e, chcesz zobaczyć e, ranking wysp, to e, że jest na spawnie. Na spawnie nie ma nigdzie komendy, innymi słowy W top, co nie? E, no i kolejna rzecz co do W topki, no to patrzcie, tutaj na W topce mam e, sześć tysięcy siedemset dwudziesty ósmy level. Teraz piszę poziom i magicznie level mam już ponad siedmiotysięczny. Nice. No, więc taka oto magia. I kolejna rzecz z książeczki sadzonki świerku, zbiórka sadzonek świerku, ponieważ razem z Kablusem przekopywaliśmy trzecie piętro jak na razie trochę. Ale ogólnie plan jest taki, żeby przekopać całe trzecie, czwarte i piąte piętro, czyli wszystkie piętra, na którym znajdują się duże lasy świerkowe. Tak, żeby po prostu tych drzew można było dać więcej, żeby była po prostu, żeby no, co jedną kratkę było tutaj odstępu, tak samo w tą stronę, bo tutaj, no, jak widzicie, są czasami po dwie, czasami po jedna. Ja chcę zrobić tak, żeby było idealnie wszystko po jednej, e, jedna kratka odstępu e, na wszystkich trzech tych piętrach, więc fajnie jakbyście do, dołożyli jakąś tam jeszcze do zbiórki sadzonkę świerku czy coś, bo no, sadzonek świerku na pewno nie wypadnie mi tak wiele, jak muszę posadzić jeszcze e, drzew, no bo z drzewa nie wypada mi aż tak dużo sadzonek.
Więc to jest kolejna rzecz do zbiórki. Następna rzecz, no to jest topka, no to właśnie to, co powiedziałem, że na topce właśnie to się baguje i level wyspy na topce jest po prostu zależny teraz od tego, dopóki osoba nie wpisze w poziom i dopiero wtedy jakby się to restartuje i jest następny poziom wyspy. Czekajcie, teraz napiszmy poprawnie. No dokładnie tak. I teraz kolejna rzecz z książeczki to jest tablica donatorów, też się zmieniła. Sprawdźmy to dokładnie tak. Więc tak, tak obecnie wygląda. Nie wiem, jakie zaszły jakieś super zmiany, czy zaszły w ogóle, ale no ogólnie tak to wygląda. Tutaj no po prostu tak to wygląda i teraz jest dwieście dwadzieścia dziewięć tysięcy po prostu łącznej kwoty, a ja niestety, ale mam budżet tylko stu czterdziestu pięciu tysięcy, bo trochę wcześniej niż przed odcinkiem jakby no piętnaście ka poszło na kasyno i to był zły pomysł, ale i tak się wszyscy znowu dziwili, bo trzy diamenty wylosowałem z po prostu skrzynki za tysiąc. I dobra, tutaj jak już jesteśmy w sklepie, to tylko powiem, że miałem nie dokładać, ale dołożyłem do tego skupu dirta i dołożyłem kolejne trzy tysiące, więc no przypominam, że tutaj możecie sobie dirta skupić. I kolejna rzecz to jest wełna exe. Nie wiem, co wtedy mi chodziło o C wełna exe. Muszę sobie przypomnieć. Mm, nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem, o co mi wtedy chodziło. Ja to sobie lubię skróty myślowe zamówić. E, a, i teraz e, jest taka rzecz, pytanie do was i ankieta. Czy chcecie, abym zrobił poradnik, jak zrobić cyfry od A do Z? Tak, cyfry od A do Z, dokładnie tak, litera od A do Z i cyfry od zera do dziewięciu na Minecrafcie jeden czternaście w tym krośnie, czy jak to tam się nazywa. E, bo zapytał mnie tego właśnie Gaz dwa trzy dziewięć, bo nie wiedział, czy e, po prostu, czy no, czy jak, jak to się robi, bo nie wiem, dużo osób e, korzysta z tego akurat mojego poradnika, bo tam już jest, nie wiem, ponad siedemdziesiąt tysięcy wyświetleń, więc no ewidentnie dobry film. E, ale wiem, że może dużo osób e, może, może mieć z tym problem, więc ankieta do was, czy chcecie mieć e, po prostu Pokazane, jak robi się to w Minecrafcie jeden czternaście. E, I no. Później kolejna rzecz tutaj, fajnie, że osoby wrzucały książki, bo trochę tutaj przybyło. Tutaj mi coffee już zniknął. E, tu jest taktycznie limitowany podpis od Kid Moda Pingwin. Dokładnie tak. E, I kolejna rzecz to jest e, Lucky Blocky od Niko Niko Ni, dokładnie tak. E, no to już wspominałem o tym. E, I kolejna rzecz to jest e, Dirt od Lel Zolwik, to dziękuję, bo tu już nie ma w tej skrzynce e, tego Dirta, bo już postawiłem, ale e, dała mi tego Dirta, więc no dziękuję za to. Zobaczmy, czy coś ciekawego jest w tej skrzynce. E, no nie za bardzo niestety. E, dobra, i teraz e, jak coś, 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 coś się dzieje, coś mi laguje. E, dobra, kolejna rzecz to jest e, Lucky Bloki z Kablusem i obecnie no chciałem nagrać e, opening Lucky Bloków z Kablusem, ale Kablusa coś nie ma, więc no niestety, ale nie będzie w dzisiejszym odcinku openingu Lucky Bloków. Szkoda, szkoda, ale no trudno. Mm, no i ostatnia rzecz to jest e, zbiórka dyń. E, no i po prostu e, to jest mm, też zbiórka, bo mówię, tam przydałoby mi się jakieś oświetlenie, e, a po prostu mm, no nie mam za bardzo dyń, bo kiedyś już była chyba zbiórka dyń, ale ogólnie chodzi mi o te świecące, ale mogą być też te zwykłe, więc no. Nie wiem, jakoś myślałem, że ten odcinek będzie trwał, nie wiem, z godzinę, ale <laughs> trwa już piętnaście minut, a ja mam wszystkie kwestie już powiedziane, więc krzesło. Nie wiem, co tu by zrobić. Okej, widać jak Niko Niko Ni bardzo pokazuje swój stan konta. No trudno się mówi, bida. E, także no. Dostałem dwa grosze. Nie chcę dwóch groszy. Pay. Dobra, dajmy Gastowi. zero przecinek dwa. Tak, dobrze? No nie, teraz mam cyfry po przecinku. Dobra, później to ogarnę. Nie chce mi się teraz. Niko, Niko, ni, co ty zrobiłeś? Dobra, tutaj ogólnie Kablus też zrobił takie oto rzecz. No i tak dla ozdoby. A, i czy na wyspie coś się zmieniło jeszcze poza tym? W sumie to chyba już nic. E, poza tylko właśnie tym, że no te pięterko e, trzecie się lekko zmieniło, bo tam wykopałem trochę e, Mm, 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 mm. No drewna i po prostu posadziłem nowe. No i przez to właśnie poziom wyspy jest już siedem tysięcy, więc no w porównaniu do topki, topka numer dwa, cztery osiemset, no trochę tam jednak jest ten próg, choć wiem, że i tak, e, nie wiem, może i tak z czterysta leveli stracę, jak skończy mi się S V I P, e, więc no musiałbym zrobić o wiele więcej, żeby mieć jednak te siedem tysięcy, ale w sumie siedem tysięcy już e, też tak zrobiłem. E, a z mojej perfekcyjnej matematyki wynika to, że jeśli e, skopię właśnie e, z kablusem e, te trzy piętra, e, no to z drewna, mm, z tego całego drewna, które się wykopie, e, będzie można zarobić nawet sto sześćdziesiąt pięć tysięcy na skupie, więc, więc bardzo fajny. Być może w końcu bym miał dwieście tysięcy. Dobra, zmieńmy sobie zbrojkę, bo ta już powoli umiera. Tak ewidentnie. A weźmy sobie secik, ten najnowszy. Dobra, weźmy sobie cały, żeby nie było. A, dobra. Tak więc później dam sobie krowę na sprzedaż. A, i w sumie, co by tutaj jeszcze powiedzieć? osiemnasta minuta. No to ten odcinek akurat no nie będzie za długi. Myślałem naprawdę, że będzie dłuższy, ale że e, Kablus coś nie gra, to nie ma niestety openingu. E, więc no nie wiem, co miałbym niby ciekawego robić jeszcze. E, ale w sumie no to nie wiem, nie chcę jeszcze ruletki dawać. Nie chcę jeszcze e, po prostu jej losować. E, ale no w bliższym czasie chyba to nastąpi, bo nie chcę też, wiecie, przedłużać niepotrzebnie. Tylko mówię, szkoda, że Kablus nie gra, bo nie wiem, miał grać, ale no trudno. Choć w sumie może dlatego, że pisałem, że odcinek będzie trwał nawet do dziewiętnastej, więc to może dlatego, bo nie wiem, no osiemnaście zadań było, to myślałem, że to będzie długie jak poprzedni odcinek, a tu się okazało, że w niecałe piętnaście minut się już wyrobiłem ze wszystkim. Dobra, pójdźmy może sobie do teraz do tego oto gracza. Wykupmy mu już, nie wiem, ósmy stack dirta. Wiadomo, jest jeszcze dirt, jest, no i good. Postawimy sobie trochę tego. Tak więc no.
Ostatnio to na serwerze prawie nikt nie ma dirta, u każdego wszystko już wykupiłem. I to jest problem. Później znaleźć jakiegoś dostawcę, który ma tanio dirta. A tanio mam na myśli właśnie piętnaście za sztukę. No bo wiecie, to się lepiej opłaca, ale no nie zawsze tak to bywa. Dobra, idźmy sobie na siódme pięterko. Postawmy sobie tego oto dirta. I zobaczymy, czy nam trochę starczy już tego zmniejszyć tą oto dziurę, no bo w sumie mówię, no patrząc na to, to już jest praktycznie ponad połowa. Jak tą dziurę zapełnię, to będzie już na pewno ponad połowa, więc no nie za dużo już tego zostało. Więc no w, nie wiem, na pomyślmy tak, za trzy odcinki być może już będzie wioska zaczęta robić, więc zaczęta robić? Co? Będę ją zaczynał robić, o tak to ujmijmy. Eee, no więc no, właśnie tak. Nie ma tutaj niestety kablusa, więc no szkoda, bo mówię, myślałem, że będzie jeszcze dzisiaj opening jakichś lucky bloków, bo wiecie, dawno nie otwierałem, a tu niestety, ale szkoda. Chyba że być może się jeszcze pojawi. Dobra, to być może dzisiaj jeszcze, e, jak się kablus pojawi, e, to po prostu zrobię cięcie. Takie większe cięcie, oczywiście wy tego cięcia nie będziecie widzieć, bo to wiadomo, i poczekam, aż kablus przyjdzie, ale równo dirta mi starczyło. I po prostu wtedy, gdy kablus już przyjdzie, no to od-, będzie opening, e, a jeśli nie przyjdzie, no to po prostu, yy, no to po prostu nie będzie openingu i będzie smutek. Okej, wełna. Spoko. Dobra, idźmy może teraz do... Nie wiem, ogólnie też yy, nudziło mi się i większej ilości osób robiłem po prostu yy, banery ich ników lub po prostu jakieś yy, wzory, które mi się z nimi kojarzyły, lub po prostu no, nudziło mi się i robiłem banery. Yy, I teraz yy, nie wiem, kto być może ma wystawiony swój baner. Na pewno ma yy, W T P, yy, na pewno ma Panther wystawiony swój baner. Znaczy no, mój ze swoim nickiem. Taki oto przedsionek pan, żeby było wiadomo jak, jaka jest tutaj osoba. E, I później jeszcze, nie wiem, W T P X Ping, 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 Pingwin nie ma tabliczki witaj, bo powiedziała, że za dużo osób tam było i spamiło do niej. No więc niestety nie zobaczymy tego, a szkoda.
E, no to nic, e, minuta nagrywania jest dwudziesta trzecia, nie wiem, czy jest dwudziesta trzecia dokładnie, czy jakoś tak, bo wiecie, ja zaczynam wcześniej trochę nagrywanie. E, no to co, no to za chwilę będziemy szli otworzyć ruletkę. Mm, I będzie jakby, nie wiem, później od Kablusa zależało, czy będzie kontynuacja tego filmu, czy nie, czy po prostu będzie to e, film z openingu Lucky Blocków u niego e, w jakiś inny dzień. E, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, od niego teraz zależy. E, tak więc, no dobra, idźmy sobie otworzyć drugą ruletkę. E, no i się zobaczy, czy Kablus przyjdzie, czy jednak nie. Także no, mówię, od niego zależy. E, no to co, otwieramy drugą ruletkę, zobaczymy, co ciekawego wyleci tym razem. Czy będzie to w ogóle coś ciekawego? Może być nawet dirt. A jest to osiem diamentów. No to nie, nie jakoś super, ale zawsze można dać coś do sklepu. E, spoko. Mm, dobra, no to pójdźmy do kasyna. Jak to zazwyczaj bywa na zakończenie. E, a że hajsu straciłem już ponad piętnaście tysięcy, a że wy lubicie, gdy tracę jeszcze więcej hajsu, to otworzymy sobie wszystkie ruletki, znaczy skrzynki po kolei. E, I nie będziemy otwierać dalej, jeśli wypadnie z którejś dirt. No dobra, no to jak wypadnie z, za jeden tysiąc dirt, no to wtedy już nie otwieram dalej. No, jeszcze się uchwyciło. Dobra, za pięć tysięcy. Zobaczymy. W ogóle nie wiem ile teraz. szesnaście tysięcy już nie stracę, więc no spoko. Dobra, może diament w końcu będzie jakiś. Nie, ale jest na plus. To jest plus. sześć dwieście. I teraz ostateczna skrzyneczka za dziesięć koła. Zobaczymy, czy będzie solidny dirt, czy będzie piękny diament, czy będzie coś innego. I uwaga, jest co? Jest siedem pięćset. To otwórzmy jeszcze jedną, tak żeby, wiecie, był jeszcze dirt, żeby mieć więcej stracone. No i to w sumie tyle.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping.
Więc no tyle. Cześć.